Cześć, witam serdecznie. Dzisiaj coś nowego na naszym kanale. Po raz pierwszy zamówiłam nowy box. Prosto z Niemiec. Barbarabox. Ale zobaczcie, jaki piękny design. Taki egzotyczny. Jest to box z Niemiec. Wysyłka jest tylko na Niemcy i na Austrię. Co 2 miesiące kosztuje 39,90 euro. Linka dostaniecie w opisie pod tym filmikiem. Dlaczego go zamówiłam? Ponieważ zamierzam na tej stronce zamówić kalendarze adwentowe. Także zostawcie subskrypcję, jeśli chcecie obejrzeć. A ja zapraszam już Was na otwieranie tego pięknego, wielkiego, ogromnego boksa. Pięknie zapakowany. Wstążeczka. Uwielbiam takie prezenty. Pełne kosmetyków, ale coś podobno tutaj jest do jedzonka. O, jest nasza Barbara. Barbarabox. No, przepiękny design. Tu możemy sobie zeskanować kodzik i zobaczyć wszystkie informacje o produktach. Wow, zobaczcie, tematycznie od razu Leo, nowość, firma Kappa Vibrant, perfumy damskie 40 ml. O, trzeba będzie tutaj sprawdzić, jakie są nuty zapachowe. Egzotyczny design kartonika, opakowanie przepiękne. Także może ja to przesunę i będę wykładać tutaj nasze prezenciki z boksa. Kolejne przepiękne opakowanie, tym razem w pawie pióra. Fashion Eyewear. Co to jest? Okulary przeciwsłoneczne. Bo jest to boks sierpień-wrzesień, także jeszcze jest pogoda, słońce świeci i można sobie przymierzyć. Też jest tu taka panterka naokoło, czarne zauszniki, ale mamy tu design też taki dziki. Także mieliśmy perfumy, a teraz o, koszt takich okularków to prawie 20 euro. Kolejny produkt, może tutaj coś mniejszego teraz weźmiemy. M-Asam. Maseczka do twarzy. Dwie saszetki do każdego typu skóry. Hialuronowy kwas oraz aloe vera. No taki boksik letni, bym powiedziała letni bardzo. I Want You Naked firma i mamy tutaj maseczkę do twarzy. Ile mililitrów? Albo gram? 30 mililitrów.
Coś słodkiego. Tak jak mówiłam, coś do jedzonka miało się znaleźć i jest. Przepyszna kokosowa czekolada. Limitowana edycja bio. Mniam. Coś dla mnie. Uwielbiam kokosowe. A co to za maleństwo? Krem do twarzy. Hypoalergiczny. 15 ml. Mamy tutaj 0 farb, czyli barwników i jest bezzapachowy. Także jak ktoś ma alergię, to może używać. Jest przeciwalergiczny. A co to jest? Aperitif Mirativo. 18%, uwaga, tutaj jest likier. <laughs> Można sobie łyknąć. Także ten film jest tylko dla dorosłych. I co my tu jeszcze mamy? Chyba ostatni już produkt. Bella Pierre Banana Powder Medium, czyli puder w kamieniu, bananowy, taki żółciutki. Medium, odcień medium, możliwe. Także dajcie znać koniecznie, jak Wam się podobał box, czy jest wart uwagi. I ceny 39,90. No ja bym się tu zastanowiła. Jestem ciekawa, jak przyjdzie drugi box za 2 miesiące. No i czy będą fajne kalendarze adwentowe z tej firmy. Zostawcie subskrypcję, łapeczkę pod filmikiem, mile widziane komentarze. Ja się z Wami żegnam i zapraszam na kolejny fascynujący film już niebawem oraz live zdrapkowy z konkursem specjalnie dla Was. Także zapraszam. Do zobaczenia.